Witamy Was bardzo serdecznie.
Hej.
Dzisiaj pierwszy dzień świąt. Z tej okazji dla Was, od nas wszystkiego najlepszego, spokojnych, rodzinnych świąt. Niech każdy wypocznie, naładuje baterię i oby jeszcze ta pogoda zrobiła nam się już taka iście wiosenna. A my co? A my w drodze na trening. Dzisiaj trening numer 3. Dzisiaj 50 km, do tej pory były dwa razy. Pierwszy trening 12, drugi 25. Niestety treningi pierwsze popołudniami, bo tylko tak aktualnie mogłem wywieźć. Były różne skutki, ptaki przychodziły tak sobie, jednak te popołudniowe treningi, zwłaszcza na początku, naprawdę nie polecam, bo te ptaki jednak są troszeczkę pobudzone, są to pierwsze treningi po dłuższym czasie, no ale wiadomo, inaczej nie mogliśmy, więc tak były. Z tego drugiego to na noc nawet brakowało 3 sztuk, aczkolwiek na szczęście nam się zeszły. Słońce tutaj mocno daje. No dzisiaj jedziemy już na 50. Nie jest bardzo ciepło, aktualnie 8 stopni, ale ładne słoneczko, wiatru nie ma, będą musiały już troszkę popracować. Tak więc zobaczymy, jak to się dzisiaj skończy. Jeżeli wszystko pójdzie i przyjdą w miarę nieźle, no to mówię, może jutro, może pojutrze kolejny trening. Powolutku je rozkręcamy. W środę powinien być lot próbny z kabiny, aczkolwiek na niego nie będziemy koszować. Na pewno na niego nie damy, no dopiero później 26 jest też w planie próbny z kabiny. No wtedy już byśmy chcieli być gotowi. Na tą chwilę są wszystkie, cała 60. Jak to będzie, zobaczymy, czy coś nie odpadnie. Wszystko możliwe, dwie kontuzje, no ale to opowiem już, myślę, jak wrócimy, jak będą wracać. Tyle w ramach wstępu. Trzymajcie kciuki.
Gotowi? Startujemy.
Co jest? Nie otworzyło się.
No bo jedna się
Jeszcze mi wam.
Wszystkie winne, tamtym, tamtym, to jest to.
Tam, tam.
Tam próbują się złączyć.
Tam. Kurde, nie rozłączą się.
No bo jedna się zacina właśnie.
I nadleciało statko, ale nie wszystkie. Ogólnie jak wróciliśmy, były trzy sztuki. Trzy sztuki oderwane. Widzę, że za każdym razem... O, nadlatują dwa kolejne. Za każdym razem rozbijają się. Teraz drugi trening z rzędu. Wcześniej był pierwszy, teraz też taki niebieski samczyk dwuletni. O, ten ostatnio się spóźnił, był na drugi dzień. Dobrze, że tym razem sobie poradził lepiej. No, tak jak mówię, rozbijają na tych treningach, nie przychodzą całym stadem. Tu widzę, że jest ich... I coś, co mnie właśnie bardzo zadziwia, bardzo się dzielą roczne i stare osobno. Tutaj praktycznie większość zdecydowana to roczniaki. Gdzieś to moje statko się troszeczkę za bardzo dzieli. Dzielą się właśnie na stare i młode, nie wiem dlaczego. Widzę następnych tutaj chyba z 8. Nie wiem dlaczego tak jest. Takie troszkę dziwne są te moje ptaszyny w tym roku na początku. Tak jak mówię, no te młode mają takie nieco ponad dwutygodniowe. I faktycznie trochę te treningi wyglądają inaczej niż wcześniej. Te pierwsze trzy, które usiadły, to stare wygi moje. I to miały wyprzedzenia, no myślę, że z 15 minut na pewno. Z 10-15 minut. O, tutaj sobie dolatuje reszta. No to dla nich już jest, mówię, na razie to dla nich jest wyczerpujące. Widzimy, skrzydełka niektóre mają lekko zwieszone. Jest to dopiero początek takiego trenowania. Pierwszy raz taki dłuższy dystans, prawie godzinkę były w powietrzu. No teraz te były godzinę, więc muszą troszeczkę powiosłować. Dobrze, wyjdzie im to tylko na plus. Pogoda jest bardzo fajna, wiaterku nie było, nie miało im co pomagać. No i w takim razie niech się ćwiczą. Najśmieszniejsze właśnie tutaj widzę niemalże same roczne. Pojedyncze jakieś starsze widziałem. Może ze 3-4 starsze gołębie tylko były. Czyli brakuje staruszków. No mówię, są te na razie te treningi takie trochę dziwne. Nie wiem dlaczego roczne odbijają od starych albo stare od rocznych. Gdzieś idą innym tempem. Pierwsze dwa treningi wygrały w ogóle gołębie starsze. Tym razem są gołębie roczne, a nie ma starszych.
Jest to, mówię, jest to tak trochę... No zobaczymy jak to wyjdzie później w lotach. Aczkolwiek mówię, no ten podział jest bardzo dziwny. Wyglądają nie najgorzej, żadnego nie zieją ani nic w tym stylu. Tak więc mówię, powolutku, powolutku łapią, o co w tym biega. Pierwsza 50 zaliczona. No mówię, zobaczymy. Może jeszcze złapę, jeżeli nadleci ta druga grupa. I tu pokażę samicę. Tak jak widać. Kuleje. O, to jest moja olimpijska dwunastka, czyli no można powiedzieć najlepsza samica. Zaraz po... druga zaraz po tancerce. I też z kontuzją. Też ma problem z nogą. Teraz widzimy, znowu opóźniła, znowu w pojedynkę. No powiem wam, że sezon zaczyna się, <laughs> jeszcze się nie zaczął, ale bardzo pechowo w tym roku. Praktycznie dwie najlepsze samice. Tancerki w ogóle nie zabieram. Cały czas siedzi, teraz sobie złożyła jajka, bo te pierwsze zmarnowała, tak jak wam mówiłem. Teraz położyła jajka, dzisiaj znosi drugie. No i druga olimpijska dwunastka, ona nawet na wystawie była ostatnio. Też prawdopodobnie skończy się to w ten sposób, że na loty nie pójdzie, kuleje mi na lewą nogę, ta lewa noga w ogóle, aż jej tak widzę, że na bok idzie, nie wiem, czy mają gdzieś wyrwaną ze stawu, czy coś w tym stylu. Nie wiem, kiedy to się stało, ale już ponad tydzień na pewno kuleje. Na te treningi ją zabieram, aczkolwiek widzę, że też za każdym razem przychodzi w pojedynkę. Wcześniej fakt faktem była raz pierwsza, raz druga. Odbija od stada i siada bardzo szybko. No dzisiaj już jej zeszło trochę dłużej. Prawdopodobnie mówię, będę zaczynał sezon bez dwóch najmocniejszych samic. No zobaczymy. Zobaczymy. Brakuje jeszcze 14, bo przeliczyłem sobie. Fakt faktem tych starych tam troszeczkę było, więc tym razem trochę więcej się tych starych zabrało tutaj. Z nimi one tak szybko powskakiwały, nawet ich na dachu nie zauważyłem. No ale jeszcze sporo brakuje. Pierwsze treningi, pierwsze śliwki, robaszywki, jak to ja mówię. Ale no jeszcze brakuje ich sporo. No tych starszych właśnie głównie. Takie pomieszane. Czekamy. No i dogram jeszcze tylko na chwilę ze środka. No pojedynczo się zlatują z najróżniejszych kierunków.
Brakuje jeszcze na tą chwilę bodajże 11 sztuk. Widać po nich, bo tutaj mówię, te niektóre już popracowały prawie półtorej godziny. <clears throat> No cóż, no trzeba pracować, trzeba walczyć, trzeba się uczyć, trzeba nabierać kondycji. No, niektóre śpiące królewny są. Dobrze, niech mówię, ten dystans jest im potrzebny. One potrzebują troszeczkę tego dystansu, żeby miały w skrzydłach przed pierwszymi lotami. Tak jak mówię, nie są jeszcze przygotowane, jeszcze im brakuje, dlatego teraz te przygotowania będą mocniejsze, będę starał się je tutaj mocniej przygotować. Dlatego nie pójdą też na najbliższą pierwszą kabinę, gdyż uważam, że nie są jeszcze gotowe. A mówię, a na ile mi czas pozwoli je przygotować, no to zobaczymy. Tu jeszcze mogę pokazać Wam, że rodzinka moich Andaluzów się troszkę powiększa. Tu są akurat dzieciaki andaluski. Widzimy jeden ciemny i jeden tu taki jaśniutki andaluzek. Tak więc rośnie rodzinka. Tam jest jeszcze po jej brat będzie jeden. Kolejne się już pokluły. Tak więc troszkę kolorków też będzie. Myślę, że też będzie ciekawie. Tutaj jest szpaczek, z tego co widziałem po starym szpaku. No, niech się wychowują młodziany, a tamte niech trenują i niech wracają. Tyle na dziś. A teraz czas wrócić do świątecznych obowiązków. Pozdrawiam Was serdecznie. Do usłyszenia.